Cześć, witamy Was dzisiaj w Tomaszowie Lubelskim. Przyjechaliśmy tutaj, aby opowiedzieć Wam o tym czterystuletnim mieście, jego zabytkach, historii i ciekawostkach z nim związanych. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku kanclerz wielki koronny Jan Zamojski założył na tych terenach osadę Jelitowo, której nazwa pochodziła od herbu rodziny Zamojskich. W tysiąc sześćset trzynastym roku osadzie zmieniono nazwę na Tomaszów Lubelski, na cześć syna założyciela. Tomaszów uzyskał prawa miejskie w tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku jako prywatne miasto szlacheckie rodziny Zamojskich. W tysiąc sześćset trzydziestym roku miasto liczyło już około czterech tysięcy mieszkańców i prężnie się rozwijało, głównie dzięki handlowi. Dynamiczny rozwój miasta przerwały wojny ze Szwedami oraz wojskami Chmielnickiego, które grabiły miasto i mordowały jego mieszkańców. Miasto trawiły pożary i nawiedzały epidemie, ale dzięki swoim właścicielom nadal było ważną częścią ordynacji. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku Tomaszów przestał być miastem prywatnym ordynacji, a w roku kolejnym stał się siedzibą władz powiatowych. Być może zastanawiacie się, dlaczego o historii Tomaszowa opowiadamy Wam przy ruchliwej drodze. Niech nie zwiedzie Was to wielkie rondo znajdujące się za mną. Jesteśmy w samym środku tomaszowskiego rynku. To właśnie tutaj mieszkańcy spotykali się, dyskutowali, handlowali i pili herbatkę. Za mną znajduje się unikatowy drewniany budynek z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, nazywany herbaciarnią lub czajnią. Został postawiony, aby uczcić moment koronacji cara Mikołaja drugiego. Herbaciarnia została zbudowana na wzór domów z terenów północnej Rosji i w swojej ponad stuletniej historii pełniła wiele funkcji. Był tutaj między innymi teatr, dworzec autobusowy, kawiarnia, świetlica, a nawet restauracja chińska. O to, aby zachować ten budynek dla przyszłych pokoleń, dba lokalne stowarzyszenie Czajnia. Na większości polskich rynków zobaczycie ratusz. Jednak budynek, który znajduje się za mną, ratuszem nie jest i nigdy nim nie był. Była to dawna strażnica strażacka z wieżą, a obecnie w tym miejscu swoją siedzibę ma szkoła muzyczna. Tomaszów, jak większość miast na Lubelszczyźnie, był wielowyznaniowy i wielokulturowy. Stojąc na rynku, od razu rzuca się w oczy piękna cerkiew pod wezwaniem świętego Mikołaja Cudotwórcy. Cerkiew została zbudowana w dziewiętnastym wieku w stylu bizantyjsko-rosyjskim. Z zewnątrz warto zwrócić uwagę na kopułę i zdobione wieżyczki. Natomiast wewnątrz znajduje się ikonostas wykonany przez mistrza Kuźmę Morozowa, polichromnie przedstawiający wizerunki świętych oraz czterystuletnia ikona Bogurodzicy. Cerkiew była jedną z nielicznych, w których odprawiano nabożeństwa zarówno podczas pierwszej, jak i drugiej wojny światowej. Została zamknięta dopiero podczas akcji Wisła, kiedy wywieziono stąd większość Ukraińców. Na szczęście cerkiew przetrwała wojenną zawieruchę i została odnowiona. Dziś przychodzą tutaj wierni i odprawiane są nabożeństwa.
Zupełnie inny los spotkał żydowską synagogę. Podczas drugiej wojny światowej została ona doszczętnie zniszczona. Jednak nie jest tak, że po Żydach tomaszowskich nie pozostał żaden ślad. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Żydzi stanowili sześćdziesiąt pięć procent mieszkańców Tomaszowa Lubelskiego. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym było ich tutaj około sześciu tysięcy. Jedną z niewielu pozostałości po tomaszowskich Żydach jest cmentarz, który został odbudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w pięćdziesiątą rocznicę zagłady. Niemcy zdewastowali cmentarz, a kamiennych macew użyto do wybrukowania ulic przy siedzibie Gestapo i domu niemieckiego starosty. Poza prawosławnymi Żydami w mieście byli również katolicy, a ich najważniejszą świątynią jest sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej, do którego właśnie idziemy. Kościół parafialny pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny w Tomaszowie Lubelskim został wzniesiony w tysiąc sześćset dwudziestym siódmym roku. Jego fundatorem był Tomasz Zamojski. Kościół został wzniesiony tuż przy wałach miejskich, których ślady zachowały się na wschód od budowli. Kościół w całości wykonany jest z drewna modrzewiowego i jest ciekawym odwzorowaniem architektury barokowej w drewnie. W ołtarzu głównym znajduje się cudowny obraz Matki Bożej Szkaplerznej, który został tutaj przeniesiony z kościoła Ojców Trynitarzy po kasacie zakonu. Wewnątrz kościoła panuje specyficzny klimat, a także odczuwalny jest zapach modrzewia. Wnętrze jest pięknie zdobione, a sam kościół stanowi perełkę Tomaszowa Lubelskiego. W kościele można zobaczyć więcej pamiątek po trynitarzach, obrazy oraz malowane stale na chórze. Kolejną pamiątką po trynitarzach jest ten oto anioł, którego zobaczycie przed kościołem. Ubrany jest w szaty ojców trynitarzy, a dawniej stał na placu klasztornym tego zakonu. Czasy pierwszej i drugiej wojny światowej były bardzo trudne dla Tomaszowa Lubelskiego. W mieście i w okolicach rozgrywały się bitwy, miasto płonęło i było niszczone. Zginęła połowa mieszkańców Tomaszowa. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o historii Tomaszowa Lubelskiego, polecamy Wam odwiedzić tutejsze Muzeum Regionalne. A my serdecznie pozdrawiamy panią Jolę, archeologa, który pracuje w tym muzeum i pomaga odkrywać nam historię regionu tomaszowskiego. Dzisiaj w Tomaszowie żyje się miło i przyjemnie. Jest tutaj wiele sklepów, są centra sportowe oraz miejsca, w których warto spędzić swój wolny czas. Miasto otaczają urokliwe tereny gminy Tomaszów Lubelski, o których opowiadamy w innych naszych filmach. Tomaszów Lubelski oferuje swoim mieszkańcom wszystko to, co potrzebne jest im do życia. Szpitale, szkoły, sklepy, kino, a nawet ten piękny park.
Niewątpliwym atutem miasta jest jego bliskość granicy z Ukrainą. Są tutaj miejsca, których nie znajdziecie w każdym mieście. Basen, stadion, a nawet sztucznie naśnieżone trasy biegowe i tor wrotkarski. Tomaszów Lubelski jest przyjemnym, przygranicznym miastem, który stanowi świetną bazę do wypadów na roztocze. Możecie tutaj zobaczyć ciekawe zabytki, pospacerować i spróbować przepysznych lodów. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu.